Podjęcie uchwały w sprawie powołania zespołu do zaopiniowania zgłoszonych kandydatów na ławników w wyborach uzupełniających do sądów powszechnych. Otrzymaliście Państwo w materiałach uzasadnienie, dlaczego ta uchwała jest potrzebna. Brakuje ławników, są wybory uzupełniające, więc prezes sądu zwraca się do samorządów z prośbą o wybranie tych ławników, ale żeby tacy ławnicy mogli zostać wybrani uchwałą Rady Miasta, potrzebne jest najpierw sformowanie zespołu do zaopiniowania kandydatur. W zespole, tak jak macie Państwo w projekcie uchwały wpisanym, jest radca prawny Urzędu Miasta pani mecenas Zuzanna Ponarat oraz referent referatu zarządzania kryzysowego pan Piotr Mazuruk. Otwieram dyskusję i proszę o zgłaszanie kandydatur Państwa radnych do pracy w tym zespole. Do głosu zgłosił się pan wiceprzewodniczący Piotr Daniło. Udzielam głosu.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Pani Burmistrz, zgłaszam kandydaturę radnego Romualda Margańskiego na członka tego zespołu.
Czy pan radny Romuald Margański wyraża zgodę? Proszę o dalsze zgłaszanie kandydatur. Mam pytanie do pani mecenas, czy jest jakiś minimalny skład ilościowy zespołu? Nie ma. I nie mamy w żadnym zapisie, że musi być więcej niż jeden radny? Nie ma. Ostatnie pytanie. Czy ktoś z państwa radnych chciałby pracować w tym zespole? Nie widzę chętnych, w związku z czym zamykam dyskusję i szanowni państwo, poddaję pod głosowanie projekt uchwały, którą mieliście państwo przedstawioną w materiałach, uzupełnioną o paragrafie pierwszym o osobę pana radnego Romualda Margańskiego. Kto jest za, proszę o podniesienie ręki i wciśnięcie przycisku za. Kto jest przeciw, podniesienie ręki i przycisku przeciw i o wstrzymujących się podobnie. W głosowaniu wzięło udział 19 osób, 19 głosowało za, 0 przeciw, 0 się wstrzymało. Uchwała została podjęta.